Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Pani Majeczko, ja tak się cieszę, że jest Pani w tym półfinale, ale to też dzięki mnie.
Co tu masz? Co tu masz?
Proszę zobaczyć, gdzie ja tutaj es em esuję, na kogo ja puszczam.
A, było głosowane. No bardzo mi miło.
Ale dobrą parę wybrałem, nie?
Dobrą, dobrą. No już na samym początku, jak się okazało, że mamy numer jedenaście, to Olga Bończyk, moja serdeczna koleżanka, powiedziała, że to jest para mistrzowska. Znaczy cyfra mistrzowska. I się okazało się, nie wszyscy wierzą w numerologię, ale ja jestem numerologiczną jedynką i Michał też. To są dwie jedynki.
Pani Majeczko, a jak w ogóle Pani się czuje w tym półfinale?
No jeszcze poczekaj, jeszcze nie, och- nie ochłonęłam.
No nie wiem, no ale że się Pani dostała. Co Pani czuje, dostając się do tego półfinału? Bo w internecie to tam różnie mówią. Powinna, nie powinna, a jak Pani uważa?
No ale co, czy ja mam tu coś do gadania? Ja mam tylko do wytańczenia coś. I to jest suma, suma głosów jurorów, którzy y, nie oceniają nas jakoś specjalnie wysoko. Natomiast y, głosy widzów i nawet publiczność w studio reaguje jakoś tak emocjonalnie na nasze występy. Y, I ja, ja rozumiem, z czego to się bierze, bo ja reprezentuję taki old school. No ja reprezentuję pokolenie, które właściwie e, według niektórych osób nie powinno już w ogóle występować.
A Pani występuje i chcą Panią oglądać.
E, no więc dlatego, dlatego to jest dla mnie niezwykłe e, doświadczenie, że ja to czuję.
Co Pani sądzi?
Zresztą widzisz, podchodzą do mnie po odcinku różnie i to są dzieciaki i są bardzo dojrzałe kobiety, są babcie i wszystkie mówią, że jestem fantastyczna, że głosują na mnie i że trzymają za mnie kciuki.
Różnie, duży tłum zawsze jest. Czyli z głosami widzów nie będzie Pani dyskutowała i nie będzie Pani tego oceniała.
Nie, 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 absolutnie nie.
A co Pani sądzi o, szóst-, o szóstce od Pani Iwony Pavlović za pierwszy taniec?
Ja, ja chciałam powiedzieć tylko, że jesteśmy już w tej chwili i zostały cztery pary. Zostały trzy dziewczyny i jeden facet. Maciek Zakościelny i trzy dziewczyny. Jedna sześćdziesiąt plus i dwie dwadzieścia plus. No, i, i, ja jestem tym faktem przerażona troszkę, bo nie sądziłam, że będę musiała tak długo tańczyć. <laughs>
Oj, nam się to podoba, wracając do tego pytania.
No dobrze, dobrze, ale ja mówię to, co, co czuję i ja jestem, jesteśmy jedyną parą w tym zestawieniu, która nie dostała czterech dziesiątek za żaden taniec, a wszystkie pary dostały.
No właśnie, a co Pani sądzi o tym, że pasodoble zostało ocenione przez Panią Iwonę na szóstkę?
Nie wiem, no ja, ja zatańczyłam e, najlepiej jak potrafiłam i Michał był ze mnie bardzo zadowolony.
A czuje się Pani uczciwie oceniona? Pani uważa, że ta szóstka była uczciwa?
E, Pani Iwona e, jest sędzią turniejowym i ona zwraca uwagę na, na jakieś niuanse, o których ja nie mam pojęcia tańcząc prawdopodobnie. <laughs> Ale, ale e, wydaje mi się, że przede wszystkim było bardzo rytmicznie, było bardzo dynamicznie, były piękne lifty, piękne pozy dynamiczne. E, no i ja zrobiłam, mm, co mogłam, no, w tej choreografii.
Co mogłam?
Widocznie zabrakło jakichś e, och i ach e, dla niektórych sędziów.
To pani Majeczko, ostatnie pytanie. Ostatnio przychodziłem obok Muzeum Sztuki Nowoczesnej i tak pomyślałem, czy by może pani muzeum. Co pani na to, żeby było Muzeum Majki Jeżowskiej z tymi tiulami, tymi wszystkimi kreacjami?
Byłby problem, ponieważ ja wiele, wiele kreacji gdzieś zgubiłam, podróżując po świecie. Ja przez wiele lat mieszkałam w Stanach Zjednoczonych, tam zostało mnóstwo jakichś ciuchów, butów. Część jest w, w Muzeum Polskiej Piosenki w Opolu.
No ale takie pani muzeum mi by się marzyło, a pani się nie marzy?
Ty chcesz mnie już zakremować?
Nie, w żaden sposób, ale no już trzeba o tym myśleć, głośno mówić, afirmować.
Nie, nie. Jeśli ktoś będzie chciał, na przykład moja, moja najbliższa rodzina może założyć fundację, jak mnie już nie będzie, żeby pilnować praw autorskich moich piosenek e, i wizerunku i tak dalej, i tak dalej, bo to będzie pewnie w przyszłości może jakieś e, zagłębie. <laughs>
O, a to teraz nasunęło mi się bardzo ciekawe pytanie. Komu przepisze pani prawa do swoich piosenek, jak pani nie będzie?
No ja mam jedynego syna, a syn przypisze swojej córce i tak dalej, i tak dalej. No, oczywiście.
Czyli pani przepisze synowi. Okej, dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego, bo nauka iść.